Dobry wieczór, witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu czternastej kolejki Fortuna pierwszej ligi, w którym Stal Rzeszów podejmowała G K S Katowice. Mecz zakończył się remisem dwa do dwóch. Jest z nami trener katowiczan pan Rafał Górak. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Poproszę o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Tak, niewątpliwie emocjonujące spotkanie, które, które, które w emocjach trzymało do końca. No szkoda, że niestety graliśmy jednego zawodnika mniej, to, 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 to zawsze jest ogromne utrudnienie. Strzeliliśmy bramkę na dwa zero i, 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 i wydawałoby się, że przy naszej organizacji powinniśmy, powinniśmy te prowadzenie utrzymać, ale, ale, ale wiadomo, jednego mniej to jest zawsze trudniej. Musimy być maksymalnie zmobilizowani, maksymalnie zdeterminowani przed następnym spotkaniem. Gramy u siebie z G K S-em Tychy, mecz derbowy. Wiadomo, że w Śląsku, na Śląsku te mecze są bardzo, bardzo istotne dla, dla całego, dla całego, dla całego świata kibicowskiego, także będziemy, będziemy, będziemy robić wszystko, żeby jak najlepiej wypaść w następnym spotkaniu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Witam serdecznie w drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami trener rzeszowian pan Marek Zub. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór, dobry wieczór.
I poproszę o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Pierwsze, co mi się nasuwa <clears throat> na myśl, to jakby pewne podsumowanie naszych występów w tym, w tym sezonie tutaj też na, na własnym stadionie, że bardzo trudno nam przychodzi zdobywanie bramek, natomiast e, tracimy je naprawdę w taki sposób absolutnie niespodziewany, na skutek e, nieprzewidzianych okoliczności, powiedziałbym. E, wydaje mi się, tak szukam jakby uzasadnienia tego wszystkiego, co, co, co powiedziałem. Wydaje mi się, że brakuje nam jeszcze takiego, jeżeli chodzi o zespół, takiego, takiej dojrzałości, zarówno wtedy, kiedy mamy przewagę i ją czujemy, że mamy przewagę, ale też w momencie, kiedy są sytuacje trudne pod naszą bramką, żeby być dostatecznie skoncentrowanym, przekonanym, że, że przeciwnik też jest zdeterminowany w niektórych momentach. Także mimo tego, że widowisko piłkarskie było chyba ciekawe, no ale ta ciekawość kończy się tylko dla nas jednym punktem. I to już kolejny punkt, <laughs> który z perspektywy czasu jakby sobie, znaczy mówię o punktach, których nie zdobyliśmy dzisiaj, a, a, a które w przekroju tych dotychczasowych meczów no, mogły nam dać zdecydowanie inną pozycję w tabeli, patrząc na, na to, co się dzieje wokół nas, na zespoły, które, z którymi sąsiadujemy mniej więcej na jednym poziomie. No i takie zwycięstwo dzisiaj na pewno dało nam inną perspektywę. Patrzylibyśmy bardziej do góry niż, niż ten swój środek bardziej w dół. Także no, duży niedosyt, ale z drugiej strony też trzeba szukać jej pozytywów. Wydaje mi się, że istotne było bardzo, jeśli chodzi o zespół, o tą taką budowanie pewności siebie i zaufania do, do całej ekipy, którą mamy do dyspozycji, było to, że byliśmy w stanie na tyle e, się skoncentrować, wykorzystać te atuty, które dzisiaj mieliśmy, żeby, żeby mimo wszystko w tak trudnej sytuacji e, wyciągnąć ten wynik na wynik remisowy. Także dziękuję bardzo.